Cześć, siemano widzowie, z tej strony Jakuzo, w dzisiejszym filmie gramy Survivala z Wunglem, przywitaj się.
Siemo.
No, więc na początek zostawcie łapę w górę, suba, Discorda macie w opisie, więc możecie wbić. Zapraszam do oglądania.
Dobra. Więc tak, jesteśmy gdzieś na seedzie, się zrespiliśmy.
Dobra, lecimy kopać drewno, myślę.
Ja, ja też tak myślę.
Odra- Dobra, stary, kopiemy drewno, zbieramy jedzenie i le...
O, to ja brzozę pokopię. Okej.
Dobra, tak kurde, kop tą brzozę. To musimy znaleźć jakąś tą dzisiaj, jakąś wioskę, żeby mieć łóżko od razu, bo, bo wioska się przyda. No nie powiem, że nie.
No raczej się przyda.
No chyba ta. Dobra, to dawaj, ja już robię kilo.
Dobra, no ja już jedno drzewo zniszczyłem. Brzoza. Gdzie jest?
Guzik zrobiłem. Ja jestem no w sumie z koło ciebie.
O jest! Czemu to jesteś pod ziemią już?
No bo ja kurczę ten nie.
Czemu to jest?
No bo ja go postawiłem, bo przypadkowo skraftowałem przycisk. A po co ci on?
Co? Przycisk?
No ten przycisk.
No nie wziąłem go nawet.
No dobra. Dobra, to dobra. Dobra, zrób se toolsy, wungiel i lecimy. No po prostu lecimy. Ja bym do jaskini w sumie poszedł jednak teraz.
Czekaj, najpierw musimy znaleźć jaskinię.
Rób se, co?
Najlepiej musimy znaleźć jaskinię.
Weź krowę zabij, bo mi już w ogóle jedzonkę, jedzonko spada.
Nie mam miecz.
Trzymaj żarcie tutaj dwa. Mięso.
Czekaj, daj cobblestone'a.
O już kurczę, co mam ci dać?
Gdzie jesteś? Cobblestone'a. A, no to wykopię.
Nie mam. No to sobie wykop, bo nie mam. Mam jaskinię jak coś.
O, to czekaj, czekaj.
Dobra.
Bo może toolsy sobie zrobić.
Dawaj wungiel tutaj do jaskini, o tutaj. Tylko we... O kurwa, dobra, szkiel, umarłem. Zbieraj moje itemy.
Dobra.
Dobrze, dobra, ja już tam idę. Idę już. Dobra, wywaliłem się widzowie, niestety. No tak jest czasami. Tylko teraz nie...
Może się nie wywalę. Dobra, żyję. Widzę twoje itemy. Widzę twoje itemy.
Nie. Dobra. Dobra, to weź się. Dobra, nie wiem gdzie jesteś, więc zbieram od nowa toolsy i tamte wywal po prostu i zaraz się gdzieś spotkamy na kordach.
No, ja ci to zostawię te tools. O, ja widzę jaskinię tam. O cholera.
Dobra. Ja, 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 ja bym się wkopał w sumie, a jeszcze zaraz wkopuję, nie na przykład, tylko się wkopię.
To chodź. A czekaj, ja ci podam kordy i przyjdziesz do mnie po prostu i tyle.
No dobra.
Tylko zrobię tam w tej jaskini ten. Dobra, idę do tej jaskini i tu się zabuduję. Dodam pochodnie.
Dobra, dobra, widzę twój nick, już idę.
Kurde, ale średnio to będzie. Średnio to będzie.
Dobra, jestem. Ej, ma, ej, masz dać kobla?
E, chyba mam, ale nie jestem pewien. Uciekaj!
Ja go zabiję.
Do tego bij, bo on na mnie jest sfokusowany. O kurde, ale nie w moją stronę. Dobra. Nie w moją stronę. Dobra.
Dobra, dawaj. Dobra, weź kobla daj. Patrzcie widzowie. Jakim ja jestem pro playerem.
Ej, ej, ty masz tam te tulsy?
E, mam tulsy, mam. Rzuciłem ci właśnie wszystko. O kurde. Chwila. Kurde. Chwila.
Dobra, daj tulsy i daj ten.
E, za tobą! E, za tobą!
O kurde. O dobra, porobiłem go.
Okej. Ja mam jeden i pół serca. I mam trzy te takie głodu. Pochodnie to trzeba postawić.
A ma...
No właśnie nie, trzeba piec zrobić. Ile masz kobla?
Dobra, to dawaj tutaj.
Dobra. Masz kobla, dobra.
Tutaj. Kabla o, siedem. Ej, a masz zwykłe drewno przerobione?
Eee, sprawdzę.
A, znaczy nie przerobione.
O właśnie mam nieprzerobione. To trzeba, idę pozbierać. A ty masz siekierę, więc zbierz. Siekierę, więc zbierz.
No, drewnianą mam, bo taka mi dałeś, ale już.
No bo nie mam innej. No bo nie mam innej.
Dobra, już, już to zbieram.
To ja zrobię ten piec. Zrobię ten piec.
Spoko, ty, ty tam wejdź tam do tej jaskini.
Tylko nie mam drewna. O, zaraz mam. O, zaraz mam. No ja się w tej jaskini chcę zbudować wszystko.
Dobra, dobra, to ja już tam idę, jak coś wungiel. Dobra, jestem. Dobra, czekaj, zrobię crafting i stawiam.
Dobra, no dobra, to zrób crafting, bo ja tu zbieram drewno. Bo ja tu zbieram drewno.
Dobra, mamy to, dobra, ro robimy tą pochodnię śmieszną i lecimy. Robimy pochodnie, budujemy domek se tutaj, w, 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 wgłębiamy się po prostu w jaskinię, budujemy taki domek w jaskini i czekamy, aż będzie rano i lecimy dalej w podróż.
No to ja już mam, buduję pochodnie. Buduję pochodnie.
Budujesz?
Tak.
Craftuję.
A trochę tu jeszcze jest jaśniej. I mamy tu węgiel w ogóle do zebrania.
Dobra, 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 to zbieraj. Dobra, dawaj po żelazo, nie po... A bo dobra, węgiel też zbieraj i żelazo też.
A najpierw ten. Zbiorę ten, ten węgiel, co się przerabia. To postaw tu pochodni więcej ogólnie. Więcej ogólnie.
Nie, a dobra. Dobra, dobra, dobra.
To taką mini bazę na tę noc zrobimy. Bazę na tę noc zrobimy.
Jak ktoś widzowie, to gramy na jeden dziewiętnaście cztery na najnowszej wersji Optifine. Tutaj nie ma już ta jaskini, ta...
Dobra.
Uuu. Eee!
Co?
Eee!
Ej, idę! Ja, ja mam pół serca, wiesz? O kurde. Teraz co mi musisz mi pomóc trochę.
Uważaj, uważaj, nie, nie mam <laughs>
Co? Co? Czemu tepnąłeś go we mnie?
Z drugiej strony Gienek.
Dobra, bo...
Chodź tu.
No idę, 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 biegnę. Nie, ja znajdę cię, znajdę cię.
Jedzenie miałeś, a nie jadłeś?
No bo nie było przerobione, bo się zapomniałem przerobić. Zapomniałem przerobić.
No i chuj, że nie było przerobione. Dobra, dawaj tu wungiel, ja ci oddam tej tej tamasy, ja kopię tutaj. Ja kopię tutaj żelazo teraz. No, daj jeden, ale dobra.
Dobra, ale trochę... Czekaj. O, widzę craftingi. Czekaj. Spróbuję cię znaleźć.
Już, już nie.
No dobra, to zbiorę te wszystkie... A nie zebrałeś węgla. A gdzie są moje itemy na dole?
No i chuj, cztery węgla.
A, a wszystkie zebrałeś? Dobra.
A ja ci dam mieć.
Dobra. Najpierw wszystko mieć. Najpierw wszystko mieć.
Dobra, chuj z tym węglem, idziemy dalej w podróż.
Nie no, przyda. O kurde!
Patrz to!
Co?
Chodź, chodź tu.
Czekaj, ale to węgiel by się przydało zebrać. Węgiel by się przydało zebrać.
Ale patrz tu, jaką jaskinię mamy.
Ale, ale gdzie? Bo nie widzę. Nie widzę.
Kurwa, umarłem.
A gdzie byłeś? Po prawo od jaskini czy jak?
I...
Okej.
Dobra, już idę jak coś. Kurczę, wywaliłem się. A, a wiesz, gdzie się wywaliłem w ogóle?
No właśnie nie, dlatego pytałem. Odkąd od jaskini jakoś...
Dwa razy już umarłem. Dobra, lecę do ciebie. Dobra, gdzie te itemy są, misiu?
No nie, tam gdzie zginąłeś. Gdzie odkąd do jaskini? Gdzie odkąd do jaskini?
Tutaj.
Dobra, to czemu nie poczekałeś na mnie? A faktycznie jest duża jaskinia.
O, ja wolałem sam iść.
A faktycznie jest duża jaskinia. No dobra.
Dobra, daj pochodnie, wungiel, chodź się nie.
Przecież to jest jeden wielki jakby... No gdybym miał pochodnie jeszcze. Gdybym miał pochodnie jeszcze.
Dałem ci. O kurwa, znowu.
A zebrałeś z jaskini te pochodnie? Z jaskini te pochodnie?
No nie, ale dałem ci szesnaście.
Dobra, ale to lepiej byłoby zabrać z jaskini. I węgiel zebrać. Dobra, wrócimy tam, jakby co. Co to jest? To co z tych wodorostów, nie?
Dobra, chodź. No jaski... No nie wiem co to jest, dobra, lecę.
To jest ten ten. No widziałem to już.
No. Dobra, daj mi ten, daj pochodnie.
Dobra, jeszcze dorobię. Dobra, jeszcze dorobię.
Dzięki. Dobra, ja tam...
Tylko że drewna nie mam. Tylko że drewna nie mam.
Dobra, mam pomysł, ty idź po jedzenie, ja zeksploruję, ja to zeksploruję, ty idź po jedzenie.
Dobra, to od razu zbiorę ten węgiel tam i wszystko. Tu też jest węgiel jakby co. U góry. Jakby co.
Dobra. No, dobra, mam żelazo już. Dobra, bo widzowie, mamy jakieś temki. Więc my to kopiemy. No dobra, wungiel. Masz jakieś tu jedzenie?
No ja są krowy, idę je zabić. Krowy, idę je zabić.
Dobra, ale teraz się zabić świnki. Świnkę. I mam sześć żelaza wciągnąłem z jaskini.
Ale mam jedzenie i skórę. Ale mam jedzenie i skórę.
O, Enderman jest.
To nie patrzył w oczy, ale to wiesz. To nie patrzył w oczy, ale to wiesz.
No.
O, widzę cię. O, widzę cię.
Nawet dwa Endermany.
Dobra, łóżka by się przydały zrobić, żebyśmy mieli resp gdzieś. Żebyśmy mieli resp gdzieś.
Ja bym w sumie znalazł...
Ej, tam jest polana i tam dużo zwierząt. Polana i tam dużo zwierząt.
Dobra, dawaj, idziemy tam.
Te kurczaki też ubijają. Kurczaki też.
Osy są. Dobra, dawaj, ja, ja już mam na łóżko w sumie jedno. Już mam na... Jeszcze jed... Ej, masz jedną wełnę dać?
No, to mam.
Dobra, to... A to nie, bo i tak łóżka nie będzie, bo mam inny kolor. Ej, dobra, robimy tutaj bazę, bo tutaj żółwie są, a ja lubię żółwie. Robimy tu bazę. Co ty na to? Dawaj tutaj do mnie.
E, gdzie? E, gdzie?
Tutaj za tobą.
Ja kurę jeszcze zabiję. O, widzę cię, widzę cię. Tam u góry. Widzę cię. Tam u góry.
Dawaj tu. Nie u góry, tylko tutaj. Tu na piasku jest ten.
A, dobra.
Ten.
A, dobra.
Dobra, widzowie, ja robię tutaj o. Dobra, widzowie, tutaj rozbudowujemy bazę, bo ja chcę tu bazę mieć.
Zaraz buduję jakiś piec, co jedzenie tam wsadzimy. Jedzenie tam wsadzimy.
Dobra, to nie, ja nie mam bruku, dobra. O kurde, uderzyłem, sorry. Ej, co jedzą te w ogóle?
Co? Co?
Co jedzą żółwie?
O nie wiem, może marchewki jakieś. Może marchewki jakieś.
Nie wiem, no, bo, no, no wątpię, bo nie wiem. Dobra, chodź tutaj, dawaj piec i robi i przepalamy jedzenie.
Dobra. O, widzę, dobra. O, widzę, dobra.
Budujemy tu bazę, bo to jest ładnie.
O, mam dwa piece w ogóle. Mam dwa piece w ogóle.
Dobra, to git, postawię. Nie mam tego, nie mam...
Drewna?
Nie, węgla.
Drewna?
Dobra.
O, ja mam węgiel. O, ja mam węgiel, dobra.
Dobra, dobra, no, no, no to daj tam zamiast drewna węgiel daj.
Dobra. Dobra. A to jeszcze crafting, o jest, dobra, crafting to jeszcze itemy lepsze się porobi. Itemy lepsze się porobi.
Spoko. Uff, sorry, widzę, że ziewam. <laughs> Dobra, widzowie, to tutaj trochę tego zniszczyłem, żeby was nie zanudzać. Trochę tu poniszczyłem tego. I dalej będę to niszczył. Tak trzeba tutaj zrobić teren. I fajna będzie ta baza, bo są tutaj żółwie elegancko. No więc jeszcze git jest.
Tu robimy bazę ogólnie? Robimy bazę ogólnie?
E, tak, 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 tu robimy bazę.
No to można zrobić. W ogóle chyba jakaś jaskinia z pod wodą. Jaskinia z pod wodą.
To nie jaskinia.
Nie, tak dziwnie to wygląda. Nie, tak dziwnie to wygląda.
Albo... Nie wiem, dobra, później się to sprawdzi. Dobra, daj te, ja sobie jedzenie tu wezmę.
No a tam zostawiłem. No a tam zostawiłem.
Dobra, stary. Żry jedzenie. I ten. I lecimy.
Ja mam żelazo, jedno mam jedno żelazo. Jedno mam jedno żelazo.
Ja mam sześć. Dobra.
No to dawaj po kilofie. No to dawaj po kilofie robimy.
No właśnie, chciałem to powiedzieć. Dobra, ja się wkopuję tutaj po te. Po te jakoś, nie wiem. Ej, do, ej, chyba że robimy... Ej, dobra, dawaj, zbiorę te bloki. I robimy taki domek. O kurde! Który to jest poziom? Mamy lapis lazuli. Mamy la... Zrobiłem... Mamy lapis, jak coś.
To zbierz to, ja już te kilofy porobię. Te kilofy porobię.
Dobra, mam lapis.
Okej. Okej.
Zbieram bloki, które się nazywają ogólnie sandstone'a, żeby, bo z tego fajny domek będzie. W sensie domek taki w... fajny. Hm.
Dobra. Muszę drewno zebrać w ogóle.
Dobra, daj te żelazo jeszcze przepalę. Dobra.
Dobra, najwyżej powalaj. Najwyżej powalaj.
A te żelazo daj się.
No tam masz.
A dobra, dałeś.
No tam masz.
Dobra, dobra. Dobra, przepalamy je. Trzcinę daj, jak masz. Masz trzcinę?
Nie mam. Nie mam.
Co ty gadasz? Na dole musiała zostać, no dobra. Weź idź na poszukiwanie trzciny.
No ciężko, no, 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 no to średnio. No, no, no to średnio.
Ja lecę gdzieś tu poszukać.
No zrobię ten, te wiadro. Ten, te wiadro.
Dobra.
Nie ma trzciny nigdzie. Dobra, mam trzcinę. Ale dwie tylko. A to nie urośnie tak szybko.
Ale wystarczy.
Lecę chuj.
Ale wystarczy.
Dobra, lecę no. No, mam nadzieję, że tak będzie działać w ogóle.
Tu to porozstawiać? Wodę tutaj?
Kolejny trzcina.
Wodę tutaj?
Chwila, to zaraz ogarnę.
Tylko tu wodę wleję. Tylko tu wodę wleję.
Mhm. Dobra, mam sześć trzciny już, to zrobiłem już. Daj to. Kurwa, dobra, jeszcze zdechłem prawie. O kurde, szkielet. Weź ty łóżko postaw, żebym się nie wydupcył.
A ja nie mam drewna. Gdzie jesteś? To ja cię uratuję.
Domek nam rozdupcył, frajer śmierdzący.
Co? Creeper? Creeper?
Szkielet, szkielet, a czy creeper, no. Dobra, naprawiłem, dużych szkód nie było. Dobra.
Dobra, wodę tu wlewam.
Teraz daj tą wodę.
To wlewam, to jeszcze wleję.
Dobra. Dobra, to weź ją daj teraz.
A ja nie... Czekaj, jeszcze doleję.
Jeszcze wiadro.
A po co ci wiadro?
Daj, ja to ogarnę.
A. A.
Dzięki. Ej, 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 jest szkło jeszcze?
<clears throat> A powinno się tam robić. A powinno się tam robić.
No, chyba jednak nie.
A chyba, że wziąłeś całe już. A chyba, że wziąłeś całe już.
Zgadłeś. <laughs> Dobra. To tu jeszcze robimy jeszcze dach trzeba. A dach to z czego zrobimy?
No chyba też z tych desek, nie? Co jest podłoga. Nie? Co jest podłoga.
No dobra, tylko weź takie deski najpierw miej.
No wiem, tylko no noc jest. Tylko no noc jest.
No wiem właśnie.
No trochę mało tu drzew w pobliżu. Mało tu drzew w pobliżu.
No będziemy musieli daleko chodzić po nią.
No bo można popłynąć i zobaczyć, co tam jest. Ale to najpierw łódź. Ale to najpierw łódź.
No to... No to, to zrobimy to w następnym odcinku u ciebie już na kanale. No dobra, w sumie to widzowie już kończymy ten odcinek. Następny film leci do bungla. Z podróży po jakieś deski i tak dalej. No zabijemy jeszcze jakiegoś szkieleta. Wielkopomnie go zabijemy. I zrobimy też farmę tutaj dla tych tu zwierzaczków naszych, więc widzimy się w następnym filmie. Yo, siema.
Siema. No siema.